Kto jest amerykańskim JP2? Kogo oni tam mieli? Oni mają tych całych czarusiów z telewizji, którzy ten... Tylko to jest bardziej amerykański rydzyk. Thymesia. Co to za język? Jeszcze raz. Boże, nie. Nie. Xi Jinping. Dobra, zgadnijmy. To są autorzy. Okej, dobra. Jak się jako dziecko brał za display mode. A, interfejs przód się chodzi. Kamerą lokuje. Takie to są to z konsolsów. Kamera unikająca przeszkód. Kiedy materiał z opracowaniem? Kurde, Huntington. Muszę to zrobić w końcu. Nie powiem kiedy, niestety. Jest bieda, no. Okej. Jakaś narracja z Chin. Gra z Wuhan, tak? Ech, którym się roluje. Ty, jakie są ściny dziwne. Tak, jest, spada tak o 20 klatek.
Fajne, ale są ściny. Ciekawe, jakiś kurde bitcoin miner chodzi w tle. Gdyby nie te ściny, byłoby spoko. Totalne soulsy. Bloodborne'owe trochę. W sumie tak ma te 144 klatki, podczas gdy Elden Ring nie miał nic. Jezu, jak to ścina czasami. Okej, nie mogę teraz... Ty, jak w Asasynie, Memory Interrupted. Czy to jest na Unreal? Pewnie na stówę to jest Unreal. Tak? Jak on się tam nazywa? Tencent ma trochę udziału w tej małej firmie Epic, z tego co rozumiem, więc... Czy chińskie Soulsy gdzieś? Coś w tym jest. Na pewno no, chodzi wbrew pozorom lepiej niż ta gra od Japończyków.
Skąd? Dzień dobry, jest demo, MujStach. Demo może mieć każdy, jeszcze nie ma tak źle. Oj, on tego myślałem taki, że spam na razie to wystarcza. Że bardziej Darksiders 3. Chyba że w trójkę nie grałem, z tego co pamiętam, mi się nie podobała ten... Ej, oni odzyskują zdrowie z czasem, tak? Czy coś takiego. Pospamować W? A, widzę. No. Bekon. A. Czemu się nazywa ognisko? Ognisko najlepsze. Przy ogniskach się miło ten... Miło odpoczywać, ponieść kiełbaski. To w tą stronę powinny iść soulsy. Da, nie chcę się tego czytać już nawet, szczerze mówiąc. Spamować i tyle. W sumie jest słodkie, ale dziwne jest, no. Która jest późno, co?
A boli. A kamera, widzę, jest tradycyjnie dla Soulsów do dupy. A, czekaj. Z shiftem coś się robi. Sorry, teraz zobaczymy, czy lewym coś tam używać. Że wygląda wilkowo. Wygląda lepiej, bo YouTube pewnie rozwala kompresję. Wygląda lepiej, bo to jest wiadomo, taki ten Unreal. A kamera jest już irytująca tutaj. Czy skończyłem te Soulsy ze skorupami i wydmuszkami? Tak, to skończyliśmy. Tak. O, spoko. 5 giga. Wspieramy Chińczyków, jeśli dobrze rozumiem. Tak, upewnijmy się. Thymesię zrobili kto? Overborder Studio. I niestety łączy ze stroną tego. Chyba że gra nie jest chińska, tylko dali język chiński przede wszystkim, żeby się przypodobać Chińczykom.